Cześć, dzisiaj nagrywamy karty FIFA trzysta sześćdziesiąt pięć dwa tysiące dwadzieścia Adrenalina Panini! Jest jak to się otwiera. Czekajcie, czekajcie, małe cięcie tu. I to są właśnie te karty! Takie piękne! Takie piękne, widzicie? No i trzeba teraz je pokazać. Tu są same limitowane. Tu jest taka, taka. Handanović! Tu jest Busquets. Tu jest Trawa Ciuba Ziuda. Nie wiem, to jakiś typ. Tu jest ta Ter Stegen, tu jest Raman. Kenny. Tu jest Juventus. Tu jest Oli jakiś. Teraz idą te naprawdę. To są limited edition. I tu idzie. No tu jest takie typy są. Top Master! Lepszy na świecie. Tu będzie widać może, że to Top Master. Jest widać trochę. Czekajcie, zrobię to tak. Dobra, ale to jest Top Master. Hmm. I wpadajcie na kanał Brawl Stars Mania X. To jest Juventus. Juventus. Tu mamy powtórki. Jeszcze w komentarzach może wam dam jakąś. O. Tu jest taka. Fikus Junior jakiś zagadał. Buffon! Buffon był kiedyś graczem. O, tą, tą wam powiem. To jest Matip. To jest Matip, Van Dijk i Gomez. To jest multiple. To jest James Ramos! Nie żartuję.
Ramos!
No właśnie. E, tu jest drużyna Ajax.
A jak?
No przestań! Kurzać. Tu jest Lazardo.
Lardo!
Jak ty powiedziałeś Lardo. Oj, sorry, nie pokazałam wam. No Jezus, karty mi uciekają, bo jest ich za dużo. Dobra, ja zaraz je poprawię. Jest taka, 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 piszcze. No! Nie ruszaj. Bensley, Salah i to koniec. I to są moje wszystkie karty, czekajcie. Jeszcze wam pokażę.
Piszcie, jaką melodię chcecie do tego. O, tutaj Lopez, tu o. Zamykamy. To były karty Panini FIFA trzysta sześćdziesiąt pięć dwa tysiące dwadzieścia, Adrenalina i